Tata był na wyjeździe wraz ze swoją córką w Japonii. Na jednej z plaż widok był wyjątkowo malowniczy, skaliste wybrzeże połączone z piaszczystą plażą i kawałkiem trawiastego terenu wyglądał naprawdę imponująco. Zdecydował się na zrobienie zdjęcia swojej córce na tle krajobrazu. Gdy później zerknął na wykonaną fotografię, aż go na chwilę zmroziło. Tata, robiąc zdjęcie, był pewien, że wraz z córką są w tej okolicy sami. Nie było nikogo w pobliżu, więc na zdjęciu też nie powinien pojawić się żaden mistrz drugiego planu. Jednak przejrzenie wykonanych fotografii w domu doprowadziło go do zaskakujących wniosków. Gdy to zobaczył, nie mógł potem spać po nocach. Tata zrobił zdjęcie córce. To, co zobaczył potem, nie dawało mu spokoju. Po dokładniejszym przyjrzeniu się mężczyzna spostrzegł, że na plaży był ktoś jeszcze. Tuż za dziewczynką zauważył buty i nogi kogoś zwróconego w stronę morza. Z początku sądził, że to były skały, ale szybko zmienił zdanie. Zdecydował się wrzucić zdjęcie na Reddit, z nadzieją, że uda mu się rozwiązać zagadkę. Kilku internautów po butach rozpoznało, że prawdopodobnie należą one do samuraja, japońskiego wojownika. Zaczęli podejrzewać, że być może był to duch, wszak zdjęcie zostało wykonane na japońskiej plaży. Nie wiadomo jednak, czy to miejsce nie było niegdyś świadkiem jakiejś bitwy czy pojedynku, które mogłyby tłumaczyć obecność ducha. Internauci byli sceptyczni wobec tajemniczego cienia. Wielu internautów zareagowało jednak ze znacznie większym sceptycyzmem. Niektórzy twierdzili, że to po prostu taki układ skał i doszukiwanie się w tym butów jest znaczną nadinterpretacją. Mało kto wierzy w duchy, więc zdjęcie potraktowano jako trochę przerażającą, ale możliwą do racjonalnego wytłumaczenia ciekawostkę.
2. Znalazło się również spore grono pogromców duchów, którzy znaleźli jeszcze inne rozwiązanie zagadki. Posądzili autora o fotomontaż i po prostu strojenie sobie w ten sposób żartów z łatwowiernych internautów. Jak jednak było naprawdę, prawdopodobnie nie dowiemy się nigdy. Źródło: Reddit. Zobacz także codziennie nowe promocje na markowe produkty. Więcej Martyniuk zalał się łzami, padły poważne groźby. Disco polo, wbrew popularnemu aforyzmowi, nie łagodzi obyczajów, o czym możemy przekonać się, obserwując ostatnie poczynania. Więcej najnowszy trend w kosmetyce. Więcej najnowszy trend w kosmetyce. Więcej dodała ocet do miodu, wszyscy pukali się w głowę. Miód jest fantastycznym produktem, który ma wiele zachwycających właściwości zdrowotnych. Nasze babcie od dawna stosują go. Więcej już za kilka dni. Tysiące Polaków mogą stracić. Telewizja naziemna może zniknąć z domów Polaków w ciągu kilku dni. Posiadacze dekoderów muszą przygotować się na ważną. Więcej porażające doniesienia prasy o Harrym i Meghan. Meghan Markle i Harry są parą, o której regularnie piszą tabloidy. Ich związek oraz niedawna przeprowadzka do Los Angeles. Więcej na obrazku wśród niedźwiedzi schował się pies. Psy i niedźwiedzie mogą być do siebie bardzo podobne, przynajmniej tak wynika z obrazka, który podbija sieć. Zagadka, która. Więcej dostarczone przez Plista. Czytaj także nowy format reklamowy dla Twojego biznesu sponsorowany. Nowy format reklamowy dla Twojego biznesu sponsorowany. Przeraźliwa wizja Jackowskiego. Już się zaczęło. Jasnowidz powiedział, co stanie się w Warszawie. Większość Polaków popełnia karygodny błąd przy robieniu mizerii. Szefowie kuchni zdradzili swój sekret, nigdy nie dodają.